Cześć moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku Gothica. Dzisiaj oczywiście wybierzemy się na pustynię. Drogę tutaj przez tą przełęcz wam troszeczkę odpuściłem, ponieważ nic ciekawego się nie działa. Wcześniej już się pozbyłem tych bandytów oraz tego paladyna Kurta wraz z mm, drugim paladynem, którego znalazłem gdzieś w okolicach Nemory. Ale mniejsza z tym, nic ciekawego nie było. I idziemy do samego Varantu. Miałem takie troszeczkę wątpliwości, czy najpierw nie udać się do Nordmaru, bo ścieżka najpierw prowadzi do Nordmaru, później do Varantu. Ale jakby to powiedzieć, dla mnie to nie robi różnicy, ponieważ tak czy siak pozbieram tutaj puchary ogniste, artefakty i dopiero wrócę, znaczy no pójdę do Nordmaru, porozmawiam z Xardasem i objaśnię wszystkie te sprawy, tu sobie pozbieram wszystkie kamienie teleportacyjne. Myślę, że problem będzie tylko w Ishtar, bo tam jest wymagane siedemdziesiąt, wymagane siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć procent reputacji dla asasynów. A wątpię, żebym mm, uzbierał z tych wszystkich krain, ponieważ w Myrtanie mało co robiłem zadań dla asasynów. Dla nich. Dobra, no to idziemy dalej. O, zadanie.
Wędrowcze, nie przechodź obojętnie.
Fajnie.
Nie odrzucaj okazji, jaką zapewnił ci los.
Nawet nie wiedziałem, że mam takie. Abbas.
Pozdrowienia, wędrowcze. Witaj na Varancie, wielkiej pustyni. Musisz być spragniony. Proszę, napij się zimnej wody.
Też się napiję. Opowiedz mi o pustyni.
Opowiedz mi o pustyni.
<clears throat>
Pustynia to niebezpieczne miejsce. Bez wody nie zajdziesz tu daleko. Wokół ścieżek krążą koczownicy i dzikie bestie. Trudno powiedzieć, co gorsze. Więc zanim udasz się na to pustkowie, lepiej załatw sobie porządną broń. Oczywiście musisz też pamiętać o odpowiednim zapasie wody. My, asasyni, mieszkamy w miastach. Tam znajdziesz schronienie.
Okej, a co do broni, to wam za chwilę coś opowiem ciekawego. Skąd mogę wziąć broń?
Skąd mogę wziąć broń?
Podążaj tą ścieżką. Zaprowadzi cię prosto do Bragi. To niewielka wioska, ale nie sposób jej przeoczyć. Tam znajdziesz wszystko, czego ci potrzeba. Oczywiście ich woda nie jest tak świeża jak moja.
Oczywiście.
<laughs> Okej, opowiedz mi o swoim ludzie.
Opowiedz mi o swoim ludzie.
My, asasyni, jesteśmy skromnym ludem, dręczonym przez palącą klątwę Innosa. Bezlitosne słońce nie pozwala, aby cokolwiek wyrosło w naszej krainie. Można powiedzieć, że żyjemy na granicy głodu.
Doprawdy?
Oczywiście są pewne udogodnienia, ale zostały zarezerwowane dla Zubena i jego czarnych magów.
Okej, kim jest Zuben?
Kim jest Zuben?
Zuben to nasz wielki przywódca. Jest bardzo stary i posiada moc Beliara. Płacimy mu daninę, a on pilnuje, aby nie padł na nas gniewny wzrok Beliara. Jego wojownicy i czarni magowie chronią nas przed koczownikami.
Daninę?
Złoto i kosztowności. Płacimy, aby nie stała się nam żadna krzywda.
Rozumiem.
Okej, pokaż mi swoje towary.
Pokaż.
Jestem ciekaw w ogóle, co posiada nasz kupiec, albo nie wiem, możliwe, że to jest kupiec. Nie się z tym. Ważne, że asasyn.
E, najpierw sobie posprzedaję to, co mi nie jest potrzebne, czyli bronie orków i tym podobne. O, jak widzicie, mam <laughs> znów ponad sto tysięcy gotówki. Hmm, nie wiem, czy zauważyliście, ale mam nowy mieczyk. Jest to miecz Paladyna. Obrażenia doszcza ma sto dziesięć plus jeszcze dwadzieścia od tego, że jest zaostrzone i błogosławione. I jeszcze jest bonus do tego jeden. Czyli do siły życiowej dostajemy aż pięć punktów. Znaczy no aż, może tylko. Był on w skrzyni tuż za Robarem. Znaczy no, mm, trzeba było troszeczkę wyjść z jego komnaty i kierować się na balkon. Taki dziedziniec, nie wiem, taki taras. I tam było kufer metalowy chyba. Czy ciężka, ciężka skrzynia, nie pamiętam. I w niej właśnie znajdował się ten miecz. Miecz, miecz Paladyna. Ucieszyłem się bardzo na ten widok. I co jeszcze się zmieniło takiego? Yy... Aha, nad komnatą Robara znajdował się mag Karypto. Tylko nie wiem w ogóle, czy to nagrywałem, czy nie, już nie pamiętam. Pamięć mnie zawodzi. <laughs> W tym wieku to dziwne. Ale mniejsza z tym, opowiem wam. Yy, rozmawiałem z tym Karypto. On opowiedział nam o mm, pucharach ognistych. Znów nic takiego ciekawego nie było. Cóż jeszcze mogę dodać? Aha, Karypto też jest najwyższym, najwyższy rangą magiem ognia. Tak więc mieliśmy przyjemność z nim porozmawiać. To jest jakiś asasyn, tak więc zamieńmy z nim słówko.
Ruszaj się, obcy! W tej okolicy grasują koczownicy.
Co tu robisz?
Co tu robisz?
Wygnano mnie z mojego własnego miasta, z Bragi. Dowodziłem tam. Teraz jednak moje miejsce zajmuje Nafalem.
Co się stało?
Zebrałem daninę dla Zubena, ale potem koczownicy zwabili mnie w zasadzkę i wszystko mi ukradli.
I dlatego cię wygnali?
Tak, mam szczęście, że w ogóle żyję.
Okej, opowiedz mi o Zubenie.
Opowiedz mi o Zubenie.
Zuben to nasz wielki przywódca. Zasiada w pałacu Isztar i włada potęgą Beliara. Płacimy mu daninę, aby odwracał od nas gniewne spojrzenie Beliara.
Okej, kim jest ten Nefalem?
Kim jest ten Nafalem?
Jednym z czarnych magów Zubena. Przybył po daninę.
Okej, dobra. No to zejdźmy już do samej, do samej Bragi, miasta. Pierwszego miasta, którego odwiedzimy, które odwiedzimy na pustyni. Kwiat kaktusa, fajnie. Dużo do, nawet roślin, jak na pustynię. Okej, sprawdźmy, co ten oset roś... królewski daje. A nic ciekawego. W ogóle mam jakąś roślinkę? Wow, plus osiem. To wytrzymałości, tylko czy to nam daje na stałe, czy tylko... No właśnie, tylko jednorazowo. Tak więc dupa. Okej, no to wchodzimy do samego miasta. Z tego co kojarzę, spotkamy tutaj naszego starego, starego przyjaciela. Eee, jak on miał...
Diego, właśnie, Diego. Dobra, ale wcześniej porozmawiamy z Bernardo. Bernardo.
Witaj, podróżniku, witaj. Wiem, po co tu przybyłeś i muszę powiedzieć, że trafiłeś w odpowiednie miejsce.
O, doprawdy?
Chcesz kupić doskonałą broń. A jeśli nie, mam też inne towary. Rozejrzyj się.
Okej, pokaż mi swoje towary. Co ty masz ciekawego? Cordera. Słabe, słabe. Nic ciekawego. Hmm. Chętnie bym sobie kupił elitarny pancerz asasyna, tylko coś czuję, że będzie potrzebna...
Sprzedam ci to, jeśli udowodnisz, że na to zasługujesz.
No właśnie, <laughs> reputacja. Tak więc podziękujemy. Hmm. Może porozmawiamy już z Diegiem. O, a nie, myślałem, że to jakiś mag ognia. Hej, Diego, co tam?
Hej, Diego, co tam?
Zrobiłem małe rozpoznanie terenu. Wygląda na to, że Zuben wciąż jest niekwestionowanym władcą pustyni.
Zuben, może powinienem złożyć mu wizytę.
Hmm, to nie będzie łatwe. Zuben zaszył się w swoim pałacu w Isztar. Nie wpuszczą cię tam, póki nie będą pewni, że jesteś przyjacielem asasynów.
Więc co mam zrobić?
Musisz trochę popracować dla asasynów. Wygląda na to, że będziesz miał pełne ręce roboty. Musisz się zaprzyjaźnić z czarnymi magami. To najbardziej wpływowa grupa.
Okej, co robisz w Bradze?
Co robisz w Bradze?
Wybierałem się na polowanie. Luka mówi, że są tu mroczne zębacze. Ich skóra świetnie się nadaje na pancerze. Jeśli chcesz, możemy iść razem.
O, bardzo chętnie. No to chodźmy na to polowanie.
Chodźmy na polowanie.
Więc w drogę!
Okej, zapiszę sobie. W razie gdybym sobie zginął. No Diego, szybciej, szybciej. Mroczne zębacze. Nie powinny być znów taki problem z nimi, ale w razie czego sobie zapisałem. Wow, to będzie ciekawe. Ale znając życie, szybko znudzą nam się te gorące piaski pustyni, ponieważ jest to troszeczkę denerwujące w pewnym czasie, jak wszystko jest tak na żółto. Tego Myrtana jest takim mm, neutralnym obszarem.
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Okej.
Dobra robota.
Widzę, że mamy zgranie.
Nędzna bestio.
<laughs> Zęby. Czy się przydadzą, to sam nie wiem. Muszę do jakiegoś wyrobu, ewentualnie do zadania. Okej, dawaj, dawaj, dawaj. Okej.
Nędzna bestio.
Pozbieramy sobie łupy. Tu pewnie będzie się roiło aż takich szakali, zębaczy, jaszczurów i tym podobnych bestii. No właśnie, nawet tam po lewej stronie jest kolejna wataha. O, tu kolejna znów nadąża. No jest z nimi urwanie głowy, widzę.
Te bestie nigdy się nie...
Okej. Wow.
I na, no i kolejny. <laughs> Jak mówiłem. To może go z łuku ściągnę, bo widzę, że nie, nie zdołam go nawet uderzyć. No, wow, jak strzała daleko odpadła.
Sam się o to...
<laughs> Znaczy, poleciała. Odbiła się od piasku. Okej, martwy.
Nienawidzę tych bestii.
Jakoś dziwnie mi kamera lata. To jakoś <clears throat> agresywnie. Okej, dobra, dawaj, dawaj. Wow. Muszę chyba sobie nieco z wytrzymałość zwiększyć, bo marnie z tym stoję. Wow. Co się to dzieje z tą kamerą? God damn it. Okej, dawaj.
Gdzieś tu musi być ich gniazdo.
Nie, to jest chyba to samo, co normalny zębacz.
Dobra robota.
Ta sama <clears throat> technika ich walki. <laughs> Okej, już się większość pozbyliśmy, jeszcze został jeden. A nie, więcej jest.
Nędzna bestio.
Okej, no to jedziemy dalej. A gdzie ty idziesz, człowieczku? Do góry.
To niebezpieczne miejsce.
To już koniec?
Nie będę zaskoczony, jeśli natkniemy się na koczowników.
Okej, co zamierzasz dalej robić?
Co zamierzasz dalej robić?
Prawdę mówiąc, nie mam żadnych wielkich planów. Pomyślałem sobie, że mogę trochę zapolować, napełnić kieszenie złotem. To ty wiesz, co należy robić. Jeśli mnie potrzebujesz, jestem do usług.
Okej, naucz mnie czegoś o polowaniu, może się czegoś ciekawego dowiem.
Na
Nic. Dobra, jako kompana go nie weźmiemy. Wolimy w pojedynkę sobie pochodzić troszeczkę. Tak czy siak, prędzej czy później by się zgubił. To jest tylko kwestia czasu. <laughs> No, obrażenia nieco większe są z tego miecza. No, ogólnie chyba to się liczy, że to, ten miecz zadaje aż sto trzydzieści punktów obrażeń. sto dziesięć ma normalnie, chyba że to są jeszcze wliczone te od błogosławieństwa i od zaostrzenia, od zaostrzenia ostrza. Jestem właśnie ciekawy, jak to działa. Muszę sobie nad, o tym poczytać, bo się nie orientuję. Okej. Tu kolejny. I jeszcze jeden i wracamy do Bragi, bo nie wzięliśmy sobie żadnych zadań, które moglibyśmy, moglibyśmy wypełnić. Coś czuję, że tu są... Mm, tu będzie zadanie związane z tymi ruinami miasta, nie wiem czego. Może jakiejś świątyni. <clears throat> Jeszcze się okaże. Widzę, że Diego sobie wraca z powrotem do miasta. No to mu troszeczkę potowarzyszymy, albo nie, wcześniej się rozprawimy z tymi szakalami. Zawsze troszeczkę expa wpadnie.
Kolejna bestia!
Okej, wow. Prawie na strzała go mam. Jeszcze troszeczkę się podszkolimy i będzie ładnie.
Okej, może sobie wyciągnę mieczyk. Bo podeszły niebezpiecznie blisko. Okej, raz, raz, raz.
Dobra robota.
I wszystkie martwe.
Nienawidzę tych bestii.
Okej, tu, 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 tu. Dobra. Zęby oczywiście standardowo z szakali. Okej, dobra. Wypijmy sobie miksturkę. Zjedzmy sobie dwie pieczenie. Zapiszmy grę. Albo nie, nie, zapisz, nie, zapisz, nie zapisujmy teraz. Nie ma sensu. Na pustyni chyba nieco więcej nam punktów wytrzymałości bierze, jak biegniemy. Chociaż?
Te bestie nigdy się nie nauczą.
Nie, nie wiem, do kogo to w ogóle mówisz, Diego. Nie widziałem tam żadnych szakali poza, tych, co rozwa- poza tymi, co rozwaliliśmy. Tu jest Nafalem, to jest ten sam wódz.
Musisz pracować z tym, co masz.
Z nim może na sam koniec porozmawiajmy. Luka.
Hej, witaj w Bradze! Jestem Luka.
Masz coś na sprzedaż?
Masz coś na sprzedaż?
Bardzo mi przykro, ale nie mam żadnych pancerzy. Wszyscy myśliwi, którzy dla mnie pracowali, zostali zabici. Wpadli w zasadzkę koczowników. Może spróbuj w następnym mieście.
Okej, gdzie jest następne miasto?
Gdzie jest następne miasto?
Na wschodzie leży Ben Erai. W tej osadzie górniczej żelazną ręką rządzi Sancho. Zawsze jest tam coś do roboty. A jeśli starczy ci sił, możesz spróbować podróży do Morasul. Wielka forteca niewolnicza leży na południe stąd, ale to bardzo niebezpieczna podróż.
Nie, najpierw się udamy na wschód, później udamy się do Marasul. Jeśli nam wystarczy reputacji, żeby dostać się do Isztar, no to następna droga będzie właśnie tam, do stolicy pustyni, Varantu. Widzę, że tutaj zadań nie ma. Nie obfituje w ogóle to miasto w żadne questy.
Ktoś za to zapłaci.
Josh.
Witaj, wędrowcze. Mam nadzieję, że udzieli nam się trochę twojego szczęścia. Jestem Jose, sprzedawca niewolników.
Jose, aha.
Jeśli szukasz pracy, to znalazłbym coś dla ciebie.
Okej, co masz mi do zaoferowania?
Co masz mi do zaoferowania?
Koczownicy ciągle nas atakują. Mamy problem z kilkoma plemionami. Hojnie cię wynagrodzę za każdego zgładzonego przywódcę.
Kim są ci przywódcy plemienni?
Na czele koczowników stoją Malir i Taklar. Napadają na wędrowców w ruinach. To oni zaatakowali Tufaila i ukradli naszą daninę. Od dłuższego czasu nie widzieliśmy plemienia Asaru. Tak to już jest z tymi koczownikami. Nigdy nie wiesz, gdzie się ukryją.
Okej, dobra, widzę, że tutaj aż trzy zadania. Ale mniej więcej o to samo chodzi, tak więc Nie ma nic ciekawego. O, tu jakiś pulpit. Przeczytajmy. O, stara wiedza.
Kiedy sługa Innosa zobaczył, co się dzieje, sprowadził do świątyni pięć boskich artefaktów.
Pójdzie w górę.
I lud Varantu zginął, a kostur i berło pogrążyły się w wodzie.
Okej. sześćdziesiąt jeden punktów aż mamy. Wow, nawet nie wiedziałem, że aż tak dużo. Jestem ciekawy, jak w ogóle tutaj wbijamy reputację dla <clears throat> Bragi. Jak mamy cztery chyba zadania na krzyż. Hmm, chyba że gdzieś poza miastem znajdują się. Dobra, to porozmawiamy z, Naf z Nafalem.
Nie jesteś stąd. Powiedz, przybywasz, aby poznać tajemnicę Beliara?
Jakie tajemnice?
Jakie tajemnice?
My, czarni magowie, korzystamy z niezwykle potężnych zaklęć magicznych. Posługujemy się darem prastarej, boskiej magii.
A, zaklęcia magiczne.
W Isztar od wielu lat naucza się też sztuki walki bronią dwuręczną. Tylko jednak ktoś szukający dobrych transakcji jest wart tego, aby poznać nasze tajemnice. Chcę ci zaproponować taką transakcję. Co ty na to?
Okej, jasne, wchodzę w to.
Jasne, wchodzę w to.
Słuchaj więc. Ci ludzie są winni daninę Zubenowi. Nie chodzi o to, że nie chcą jej zapłacić. Jakimś cudem dali ją sobie odebrać.
Co się stało?
Tufail, ten syn głupca, dał się okraść koczownikom. Czas jednak najwyższy zapłacić Zubenowi jego daninę. Czas, aby kupcy zapłacili.
Dlatego powinni wszyscy zapłacić raz jeszcze.
Ty zajmiesz się tą sprawą.
Rozumiem.
Okej, kogo masz na liście?
Kogo masz na liście?
Trzech kupców z Bragi. Każdy z nich jest winien Zubenowi pięćset złotych monet. Jest jeszcze Abbas, sprzedawca wody. Oczekuję od niego pucharu. Pomów z nim, wie dokładnie, czego chce. I Tufail. Co my zrobimy z Tufailem? Hmm? To jego wina, że skradziono daninę. Wygnałem go wprawdzie z miasta, ale wciąż się kręci w tej okolicy. Jeśli będzie w stanie zapłacić, w co trudno mi uwierzyć, to może żyć dalej. Jeśli nie, to szybko się z nim rozpraw. Będzie to nauczka dla innych.
Okej, jest coś jeszcze do zrobienia?
Jest coś jeszcze do zrobienia?
Porwana została Ayla, perła tego miasta. Chcę, aby tu wróciła. Szczegóły ustal z Jose.
Jose, dobra.
I tak to właśnie będzie.
Jose był tutaj. Co wiesz o Aili?
Co wiesz o Aili?
Aila była kwiatem Bragi.
Masz całkowitą pewność?
I co się stało?
Napadli na nas, a Saru i jego plemię po prostu...
Wiedziałem, że tak będzie.
po prostu ją zabrali. Nic dziwnego, że wynieśli się z tej okolicy.
Nadszedł czas działania.
Pewnie nadal siedzi w swoim obozie, patrząc jak tańczy ten syn nikczemności.
Ktoś za to zapłaci.
Okej, przybyłem po twoją daninę.
Przybyłem po twoją daninę.
Tak by the way.
Oczywiście, że zapłacę.
Coś się wydarzy.
Przekaż Nafalemowi moje pozdrowienia.
Okej.
Coś ci powiem.
Luka.
Uważaj na siebie.
Przybyłem po twoją daninę.
Przybyłem po twoją daninę.
Więc chyba fatygowałeś się na próżno. Nie mam nawet monety.
To nie mój problem.
Zaraz, mam dla ciebie propozycję.
Słucham.
Przynieś mi skórę mrocznego zębacza, a zrobię dla ciebie pancerz.
Pewnie w zamian chcesz, żebym zapłacił za ciebie daninę.
Nie jestem winien Zubenowi aż tak wiele, tylko pięćset złotych monet. Moje pancerze są warte znacznie więcej.
<laughs> Okej, dobra, chyba nie mam wyboru, zgadzam się na to.
Chyba nie mam wyboru. Dobrze, zgadzam się.
Dziękuję, synu rozsądku. To dobry interes.
Okej, oto skóra, proszę.
Oto skóra.
W obozie znalazłem jeszcze więcej pancerzy. Możesz je wziąć. Niechaj dobrze ci służą.
Okej, lekki pancerz asasyna, zobaczymy w ogóle, jak on wygląda. Dużo on nie daje. Wyglądamy jak... No nie, no zostawimy ten swój. Paladyna to nie robi różnicy. O, jak widzicie, mam tarczę paladyną zużytą, ale tam dużo znów nie odejmuje. Tam ta tarcza czaszki, tarcza czy tarcza, już nie pamiętam. Była nieco lepsza, ciutkę, ale ta jest ładniejsza i pasuje nawet, tak więc <clears throat> założyłem ją. Bernardo, przybyłam po twoją daninę.
Przybywam po twoją daninę.
No i Tufail też tak powiedział jakiś czas temu. Oddałem mu swoje złoto. A on co zrobił? Pozwolił, żeby zabrała mu je garstka koczowników.
To znaczy, że nie zapłacisz?
Dokładnie tak, przybyszu. Już zapłaciłem i nie dam ani monety więcej.
<laughs> Aha, więc chyba będę musiał cię zmusić.
Więc chyba będę cię musiał zmusić do zapłaty.
Możesz spróbować.
Nie jesteś dla mnie żadnym wyzwaniem.
<laughs> Ty też.
Uwaga, szykuje się walka!
Dobra, wycofamy się, bo nas dźgnie zapewne.
Przyłóż mu! Niemożliwe.
No, nie było problemu nawet z tym. <laughs> Okej, no widzę, że nie miał żadnego złota, ale miał <clears throat> teleporcik do Bragi.
Musisz pracować z tym, co masz.
To jest ten, tak. Już mamy dosyć sporo tych kamieni teleportacyjnych. Mm, w Vengardzie zdobyłem dwa, do króla i do Vengardu.
Przecież się nie rozerwę.
E, tu jest do króla, tu jest do Vengardu.
Miej się na baczności.
Okej, wstawaj, Bernardo. Bo mi potrzebna twoja danina.
I tak to właśnie będzie.
No, koniec tego leżakowania. No to zapłacisz?
Moja głowa.
No i co? Zapłacisz?
Nie pozostawiasz mi wyboru, ojcze miażdżących ciosów.
Ktoś za to zapłaci.
Okej, pokaż mi swoje towary. Nie, oglądałem już to. Dobra, to chodźmy do Tufaila.
Miej się na baczności.
Tufaila? Tak, dobrze mówię? Chyba tak.
Jakby co, to zapłacimy za niego. To nie jego wina, że go napadli koczownicy. Abbas. Przybywam po daninę.
Przybywam po daninę.
Chętnie zapłacę, synu łaskawości, ale obawiam się, że samo złoto nie wystarczy. Zuben chce mój puchar, puchar sprzedawców wody.
A ty oczywiście już go nie masz.
Dostał go Tufail, kiedy zbierał daniny. Ale ten syn pechowych zdarzeń pozwolił go sobie odebrać. Błagam pokornie, znajdź puchar i zanieś go Nafalemowi.
Okej, gdzie może być puchar tak w ogóle?
Gdzie może być puchar?
Bo nawet nie wiem, gdzie ori- nie orientuję się.
U koczowników. Ich kryjówka jest niedaleko stąd, w ruinach.
Aha, w ruinach, dobra. To jeszcze tam przejdziemy się w tym odcinku. Tufail przysłał mnie na falem.
Przysyła mnie Nafalem.
Mam puste kieszenie. Ani jednej monety. Poczekaj, zanim mnie zabijesz, chciałbym ci zaproponować pewien układ.
Słucham.
Walcz razem ze mną przeciwko Malirowi i jego najeźdźcom. Jeśli odniesiemy zwycięstwo, będziesz mieć więcej złota niż jest warte moje życie. Możesz zatrzymać cały łup, jaki zdobędziemy.
A potem mam ci pozwolić odejść?
I zapłacić za mnie daninę Nafalemowi. Właśnie to proponuję.
Okej, zgadza się, zgadzam się na to. Nawet nie orientuję się, gdzie są ci
No dobra, będziemy walczyć z najeźdźcami.
Nie pożałujesz tego, synu odwagi.
najeźdźcy, tak więc troszeczkę pewnie kluczu, zanim by ich znalazł, a z nim od razu dojdziemy do ich kryjówki.
Wiem, gdzie się ukrywa Malir ze swoimi rabusiami. Mają tu jaskinię. Możemy ruszać, jak tylko będziesz gotowy.
A ja sam znając życie rozprawię się ze wszystkimi. To zaatakujmy.
Zaatakujmy koczowników.
Naprzód w bój!
Wow. <laughs> Okej, zapiszę sobie. I lecimy. Nadajesz. Ho, ho, ho. Nie no, powiem wam szczerze, że dziwnie wygląda ten lekki pancerz asasyna. Nie podoba mi się. Takie szmatki. Ha, czy to daleko jest? Do tego tufa... Nie, na, na Lari? Nie <laughs> wiem, dobra. Mniejsza z tym. <clears throat> Irokeza ma. Miecz asasyna, pewnie zatruty. Ha, ha, ha. Już mi się nudzi ta pustynia. <laughs> Za dużo tych odcieni żółtego koloru. O, tam chyba jakiś jaszczur jest, tak? Tak. Mhm. Jak na ten rok, co Gothic wyszedł, to naprawdę jest ładna grafika. Czyż to tu już? Aha, to nie są ruiny.
Tylko poczekaj.
No to dawaj, dawaj.
Zemsta!
Raz, jeden rabuś. Tego tak się rozprawimy, bo będzie leżał, bo to są jakieś <clears throat> jacyś słabi przeciwnicy. Raz, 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 raz. Oj, muszę uważać, bo mogą mi naprawdę porobić dosyć spore straty. <clears throat> Zniszczenie mogą siać w moim, <clears throat> w moim, w moim imieniu.
Malair, Malir. Okej, dobra. No to pierwszy przywódca już zginął. No to teraz czekamy na następnych. Dobra, bronimy się. Raz, raz, dobra.
Okaza- I to byłoby na tyle.
Czy to wszyscy? Tak, wszyscy. Pozbierajmy sobie paczki z bronią. Już myślałem, że ty lecisz do kufra, żeby mi coś zarąbać sprzed nosa. Obiecałeś mi, że cały łuk wojenny będzie dla mnie. Okej, no to porozmawiamy tu fail.
Malir został pokonany. Dobra robota. Weź łup i zanieś go na Falemowi. Wprawdzie nie pozwoli mi wrócić do miasta, ale przynajmniej nie zginę.
Co zamierzasz dalej robić?
Pójdę do Abasa, sprzedawcy wody. Przynajmniej nie umrę tam z pragnienia.
Okej, dobra. E, nic ciekawego. To sobie pozbieramy oczywiście łupy z rabusiów. Ogrzy liść. Oczywiście łuk kompozytowy i tym podobne. Roślinek nie zbieramy, już mamy dużo. One nam nie są w ogóle potrzebne, bo one z tego co kojarzę służą do wyrobu mikstur many, a my w ogóle nie używamy zaklęć, tak więc byłoby to nam zbyteczne i tracił, i bym tylko tracił niepotrzebnie czas. Znaczy no, poza nagraniem mogę zbierać, tylko teraz wolę nie, dlatego że byłoby troszeczkę z tym roboty. No to idziemy w poszukiwania drugiej grupy w ruinach. Zobaczymy, jak w ogóle z jaszczurami sobie daje radę. Okej, w miarę to idzie. Raz, dwa, raz, dwa. Słoneczne ziele, tutaj bazębate, nie, wilcze. A, to chyba nie o te ruiny chodziło, te drugie, które są nieco bardziej rozgałęzione. Są szersze i w ogóle bardziej <laughs> masywne, <laughs> można tak w ogóle określić. No, są rozłożone na większym terenie, obszarze. O, tu jeszcze jest jakiś szakal. No to wyciągniemy sobie miecz. Raz, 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 raz. Ładnie. Jeszcze dwa szakalki. Takie hieny. Ok. I oczywiście zęby standardowo. Czy daleko znajdują się ci koczowniczy? Koczownicy. Tfu. Nie no, troszeczkę przesadzili z tymi szakalami, non stop gdzieś są. Srebrny kielich. Tutaj chyba na pustyni mogę zdobyć dwa puchary. Dwa? Tak, dwa, zgadza się, dwa. Resztę, ostatni zdobędziemy w Nordmarze. W klanie wilka, młota albo czegoś tam, albo ognia. Nie kojarzę już. Okej. Wilcze, zębate ziele, nie mogę zapamiętać. No to dalej. Nic na razie nie widzę. Pewnie będziemy musieli nieco dalej zajść. Wątpię, żeby się kryli tak blisko miasta. Skoro jakiś tam chyba Hosz mówił, że odeszli nieco dalej od samego miejsca ich zamieszkania. Chyba że to tamte. Ha, dobra, no to może na... Wow. Ta kamera to dzisiaj jakoś szwankuje.
Ha, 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 ha. Nic nie widzę na razie, ale jakieś schodki są. Tak więc nadzieja jeszcze jest. No dobra, nie ma już. <laughs> Wątpię, żeby koło szakali byli. Wow, nie trafiłem? Raz. Dobra, no to schodźmy, bo widzę, że będą te nasze pieski pustynne błądziły dookoła. I tak do nas nie trafią, bo jesteśmy na murach. Wątpię, żeby miały znów taki zmysł orientacyjny. Takiego skilla. Wow, kolejne wyłoniły się. Ale to dla nas żaden problem. Stracimy troszeczkę oczywiście życia, ale nie ma mowy o tym, żebyśmy zginęli. Tu jest kolejny koszyk. Dobra. Ha, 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 dobra, dobra. Czyli dalej tutaj nie ma koczowników. Kiepsko. Już powoli będę musiał kończyć. trzydziesta minuta się zbliża. A zazwyczaj wstawiam mm, odcinki trzydziestominutowe, nie dłuższe. O, chyba tak, to są oni. No to mikstura życia. Zapiszemy sobie. Idziemy ich sklepać, nie? Oh yeah. A tu są jeszcze panowie. Panowie w czerni. No nie. Dużo was tu jest. Dużo. Aha, ha, ha, ha. Będzie nieciekawie, naprawdę. Bo widzę, że nas atakują ze wszystkich stron, <laughs> gdzie popadnie. Dobra, no to sobie może wypijmy troszeczkę miksturki. Mamy jakąś odkaz- od... oczyszczającą. Mamy. Czy nam się uda? Uda się. Wow. I jeszcze jedna miksturka i przechodzimy dalej do walki. Wow. <laughs> Tylu naraz. Tyle szczęścia naraz. <laughs> Okej, już mnie chciałeś dźgnąć, Arabusiu. Niedobry. Okej. No wstawaj, wstawaj. Nie ma czasu na leżenie. Okej, i jeszcze jeden. Ten jest nieco inny. Ma jakiś całkowicie inny pancerz niż jego koledzy. Dobra. Myślę, że tutaj zakończymy odcinek. Z powrotem do miasta i to wrócę poza nagraniem i zapłacę tą daninę Nafelemowi. Teraz nie ma sensu, żeby wam to pokazywać. To jest normalna droga, pewnie nic ciekawego nie będzie. Tak więc dziękuję za oglądnięcie i pa pa.